Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy ciastka, które nazywają się kocie oczka. Potrzebna nam będzie pół kilograma mąki. Wysypujemy ją na stolnicę. 4 jajka. Dajemy je tutaj na mąkę do środka. Dajemy margarynę 25 deko. Musimy ją troszkę posiekać. Niektórzy robią inaczej z margaryną, ale ja sobie siekam w cieście. Cukier, cukier waniliowy i proszek do pieczenia. Wszystko to razem zagniatamy i musimy zrobić ciasto kruche. Ciasto już kończę zagniatać. Za chwilę będziemy go rozwałkowywać. Mamy zagniecione. Jeszcze poprawimy troszeczkę. Dzielimy go na dwie części. Ciasto rozwałkujemy. Mamy kółeczka. W drugim kółeczku robimy dwie dziurki. Gotowe ciasteczka przekładamy na blachę do pieczenia, wyścieloną papierem do pieczenia. Ciasteczka są przygotowane do piekarnika, a przepis Państwo znajdą w opisie pod filmikiem. Wkładamy do piekarnika. Nastawiamy temperaturę na 180 stopni. Na pół godziny. Z piekarnika ciasteczka ściągamy z blachy, przekładamy.